I see her. Draw her fire. Uh. Coś jeszcze? Wow. Sprawiedliwe to nie jest. Apteczkę ktoś mi zostawił? Tak zostawił. Cieszę się niezmiernie. Ok. Słońce świeci mi w twarz. Okay. Okej. Oh, o, drabina. Czy ja dobrze idę? Świetnie, też cię lubię. Ale tej broń. O tej naboje. Wiesz co? Okej. Okay. Oczywiście klatki srozają. Ej... Hey.

Ej. Chciałem zginąć za pierwszym razem, to masz za swoje. Ups. Ciężko. Kram. Jest moja wteczka? Jest, jest. Chodź zip have you still got an eye on the other line yeah tell her to get under the jeep someone's coming Ty, taki ładny samochód. Szczelasz. i hope you found what you were looking for because i am never coming here again i was right this is all she left behind she got out and didn't tell us. why has she been hiding all these years? maybe not hiding exactly. just not keeping in touch with old friends. perhaps she found or learned something down there that she wanted to keep to herself. zip, did you speak to takamoto? eventually. he didn't want to see you, so i reminded him how much you hate the word no. i'm a horrible conversationalist. i trust he wants to get together on neutral ground.

Odblokowano nowe ubranie. Aby je przymierzyć, uda się do sypialni Lary w posiadłości kraftów i wybierz w czytaj poziom z, z menu głównego. Wsumowanie um, misji. Czas ukończenia 43 minuty. Ukończono próbę czasu nie. Złote nagrony 1 na 1, je, srebrny, 2 na 2, brązowe 8 na 8, czyli wszystko. Kontynuuj. Poziom trudności to rider Kontynuuj. What Exactly happened last time you and Takamoto got together. He was trying to pass off forged relics from the Asuka period, and conventional reason doesn't work with Yakuza. But you let him go. And now we're going to have a useful conversation. It's turned out quite nicely. Okay, we're in Japan. Lara, on Lara, got a call from Nishimura. He's in his office, so he won't be mingling. The bartender will hook you up with them, though. Ever predictable. No i... Tak, tutaj będziemy kończyć. W tym nastroju. Zapiszmy sobie Japan. Okej. Okay. No. O, ładny ekran. No, tak więc... Żegnam was zapraszam do kolejnych odcinków, subskrybowania itp itd. No na razie.